Została postawiona na upamiętnienie. To jest bardzo niebezpiecznie i kradną. Cześć, witajcie w kolejnym vlogu z przepięknej Dominikany. Pogoda dzisiaj jest jeszcze bardziej gorętsza niż w poprzednich dniach. My jesteśmy już spakowani, jak widać. Klaudia już jest na dole. Dzisiaj lecimy w stronę Santo Domingo, stolicy tego kraju. I będziemy podróżować samochodem wspólnie z grupą Czechów, których poznaliśmy 2 dni temu. Zobaczymy, co będzie się działo. Nasz plan na dzisiaj to mniej więcej zobaczyć stolicę, a później ruszyć na północ kraju w kierunku półwyspu Samana. Chociaż plan może się zmienić, tutaj jest wszystko spontaniczne. Może zostaniemy na jedną noc w Santo Domingo, może nie. Zobaczymy. Musimy też zrobić pranie, bo kończą nam się już czyste rzeczy. Także mamy trochę rzeczy do zrobienia jeszcze dodatkowych. Zobaczymy, jak to będzie. Na tą chwilę opuszczamy już nasz pokój. Zostawiliśmy po sobie mniej więcej porządek. Pokój wyglądał w ten sposób. Jest to pokój w cenie $40. Powiedziałbym, że typowy karaibski klimat. Łóżko, szafa, mega takie przestarzałe meble, jakaś lodóweczka. Jest na szczęście klima. Łazienka też jest spoko, jest ciepła woda, to najważniejsze, cena jest dobra, także nie mamy żadnych wygórowanych oczekiwań na warunki. Oglądajcie vloga, zobaczymy, co będzie się działo. Cześć! Przed wyjazdem jeszcze jemy śniadanko, które mamy w cenie pokoju. Codziennie jest taki skromny talerz owoców, do wyboru kawa, kakao, herbata. No jest to miłe bardzo, że jest to w cenie, aczkolwiek nie wystarcza nam to na wiele. Jakby jest w sensie takiej przekąski, ale bardzo fajnie. Idziemy jeść. My już wyszliśmy z hotelu, oddaliśmy klucze, zrobiliśmy check-out. Pan w hotelu mówił, że szklanka była rozbita w poprzednim pokoju, który mieliśmy, bo musieliśmy go zmienić, ale to nie była nasza sprawka, nie wiem, co się z nią stało. Dziwnie, dziwnie to zabrzmiało. Natomiast No nic z tym nie zrobiliśmy. Przed wyruszeniem jeszcze w podróż z naszą grupką przyjaciół z Czech zrobimy małe zakupki. Musimy kupić wodę, musimy wymienić dolary i najlepiej wypłacić jeszcze z bankomatu peso. Ale nie możemy znaleźć bankomatu, który pobiera jakąś małą prowizję albo w ogóle jej nie pobiera. Tutejszy tutaj w Bayahibe nie działa, więc jedziemy do Santo Domingo i tam prawdopodobnie znajdziemy kolejny bankomat, który nie pobiera prowizji. <laughs> Kamraty z Czech. Cześć.
Ciao.
Hello, cześć. Hej. Hej.
Vy vyspinkaní do Růžova?
Dobra, jesteśmy już z grupą naszych przyjaciół i ruszamy w drogę.
Vicioso. Saludo especial en el municipio Quisqueya para la licenciada Jocelyn Navarro.
Po drodze do Santo Domingo zatrzymaliśmy się jeszcze w miasteczku San Pedro de Macorís. Miasto zamieszkuje około 200 tysięcy mieszkańców. Idziemy teraz w stronę Bazyliki Świętego Piotra i zobaczymy, co mają tutaj ciekawego. Zgłodniliśmy też trochę, więc poszukamy jakiegoś ciekawego fast foodu lokalnego. <laughs> Kościół, który znajduje się za mną, to jest kościołek świętego Piotra i jest on pod wezwaniem świętego Piotra i to jest kościół katolicki. No w środku jest całkiem fajnie, ale dupy nie urywa. Idziemy dalej. Dotarliśmy już do Santo Domingo, jesteśmy aktualnie na jednym z najważniejszych punktów tego miasta. Punkt nazywa się Faro a Colon i jest to właśnie ta budowla. Z tego co wiem, była to latarnia morska, aktualnie raczej nie funkcjonuje. Została postawiona na upamiętnienie Krzysztofa Kolumba i jego brata, który założył miasto Santo Domingo, w którym właśnie się znajdujemy. Dotarliśmy do parku naturalnego Los Tres Ojos i będziemy teraz wchodzić do jaskini. Chcieliśmy zrobić sobie małego hajka z Faro de Colon, ale bardzo miły pan, taka policja turystyczna, ostrzegła nas, że po drodze do tego miejsca jest bardzo niebezpiecznie i kradną, więc żeby nie iść, także wybraliśmy się tutaj samochodem. Ten park naturalny jest o tyle ewenementem, że jest on w samym centrum Santo Domingo i tak jak widzicie, jest tutaj mnóstwo ogromnych jaskiń. Tam na dole możemy nawet zrobić sobie taką przeprawę jakimś promem, coś takim mega prymitywnym. Także no jest to dla mnie jakaś nowość, bo no na górze mamy wielkie miasto, w którym mieszka około 2 miliony osób, a tutaj jesteśmy w jaskiniach, także no, naprawdę taka ciekawostka.
Dotarliśmy już do Santo Domingo, jesteśmy w dzielnicy Zona Colonial. Plan jest taki, że idziemy coś zjeść do restauracji, bo jesteśmy mega głodni. Po drodze nie udało nam się znaleźć żadnego miejsca do jedzenia. Prosto z parku Tres Ojos przyjechaliśmy tutaj i najpierw idziemy jeść, a potem idziemy szukać jakiegoś hotelu, bo jeszcze nic nie mamy zabukowanego. Dzielnica generalnie bardzo, bardzo urokliwa. Jesteśmy właśnie po dużej, dużej kolacji w takiej znakomitej restauracji, w której gra piękna muzyka. Jest to takie piękne patio.
I jest bardzo drogo.
No jest, ceny są dość duże, takie powiedziałbym europejskie. Natomiast klimat jest fajny. Kierujemy się teraz po to, żeby znaleźć jakiś hotel. Pisaliśmy już z dwoma miejscami na WhatsAppie. Idziemy zobaczyć pokoje i przedyskutujemy, jak się dzielimy. Także pokażemy wam pokoje, jak już to załatwimy. Po drodze do domu zakupujemy tutaj buteleczkę rumu Brugal i buteleczkę coli. Także będziemy serwować Cuba Libre. A tam moje kamraty Czech.
Čau, čau, čau. Vůbec nepijeme. Poctivě pijeme čistou vodu, dodržujeme pitný režim.
Bo najpierw pijemy to, <laughs> a potem wodę.
<laughs> A to až večer.
<laughs> Dobra, udało nam się wynająć hotel. Mamy jeden apartament na 5 osób. Negocjowaliśmy cenę. Za pokój było około 100 dolarów za jedną noc. Zeszliśmy do 90. Zaraz wam pokażę, jak wygląda ten apartament. Mamy sobą wszystkie ciuchy i zaraz się rozpakujemy.
Normálně jdem a chápeš, na mě vyskočí.
Jak widzicie, to jest nasz apartament. Kosztował nas 90 dolarów. Tutaj macie kuchnię. Mamy tutaj jedną klimatyzację.
Jo, <laughs> to bardzo.
Następnie mamy tutaj salonik z kuchnią, z lodóweczką. Wszystko jest elegancko. Tutaj mamy korytarzyk i z korytarza jest przejście na dwa pokoje. Jeden pokój jest numer 1, nasz pokój z klimą, z wiatrakiem, z szafą, z telewizorem i w pokoju mamy łazienkę. Stan łazienki znacznie, znacznie lepszy niż w poprzednim pokoju. I drugi pokój, który jest troszeczkę większy. To samo wyposażenie, łazienka, szafa. Myślę, że za tą cenę w samym centrum Santo Domingo to jest naprawdę super oferta. Teraz nie wiem, czy kończę tego vloga, czy nie. Idziemy sobie troszeczkę odpocząć. Kupiliśmy sobie dużo rumu i będziemy sobie teraz robili drineczki z kolą Cuba Libre, lokalne klimaty. Jak będzie się działo coś ciekawego, to wam pokażę. Na tą chwilę dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym vlogu. Cześć!
To já si taky doma vždycky natáčím, jak Natalia. Já si taky natáčím.